Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Świata Filmu. I dzisiaj znowu będzie o horrorze i też jak w przypadku Uśmiechnij się, nie pojedziemy daleko, bo do roku 2022, kiedy premierę miał film Barbarzyńcy. Chciałem powiedzieć, że tytuł nie jest najszczęśliwiej przetłumaczony, ponieważ mamy oryginalny Barbarian, czyli liczbę pojedynczą. I tak w ogóle tytuł jest grą liter, o teraz Airbnb, czyli takiego lokum do wynajęcia na kształt hotelu, to już tak szybciutko przeskoczyłem do tego, tego chyba tłumaczyć nie muszę. Natomiast i skorzystanie z tych liter Airbnb było ukłonem nie tylko do miejsca akcji, również do tematyki tego Airbnb, bo z tego zrobiono właśnie ten tytuł Barbarian. Ale jak się tak zastanowić nad tym, że polski jest barbarzyńcy, to to wcale nie jest takie oderwane od rzeczywistości, tak źle przetłumaczone. Ponadto, jeśli już jesteśmy przy tym tytule, tak od tytułu zaczynam strasznie dużo o nim dzisiaj, to akcja dzieje się przy Barbary Street. Łącząc to z Airbnb, mamy taki Barbary Inn, czyli taki jakby hotel. No, całkiem sporo tej gry słów. Oj, słońce mi tutaj wyszło i w tej chwili całkowicie zasłoniło to, co jest na ekranie telewizyjnym. Muszę na chwileczkę zrobić przerwę. Chciałem, żeby było widać naszą bohaterkę, przynajmniej jako tako. No w każdym razie, pierwszy raz ten film oglądaliśmy, jak miał premierę na Disney Plus 2 lata temu. I teraz właśnie zobaczyłem, że znika z Netflixa, a jak coś znika i jest napisane, to wtedy się zastanawiam, czy nie warto by sobie tego przypomnieć. Pewnie się niedługo pojawi znowu, no ale w każdym razie, mając bardzo dobre wspomnienia, postanowiliśmy go sobie odświeżyć. Jak się okazało przy oglądaniu tego filmu, miałem całkiem spore luki. Ogólny zarys pamiętałem, ale sporo też nie, co w sumie wpłynęło tylko pozytywnie na ponowny odbiór tego filmu. Twórcą filmu, zanim przejdę do tego, o czym jest, tu twórcą filmu, czyli pomysłodawcą, scenarzystą i reżyserem jest Zach Cregger, dla którego jest to samodzielny debiut pełnometrażowy. Wcześniej, teraz mamy tak podobnie jak przy Smile zresztą, wcześniej zrobił dwie rzeczy z kolegą, co prawda, ale ten film zrobił już samodzielnie. A wszystko zaczęło się od książki Gavina de Beckera pod tytułem The Gift of Fear, czyli taki podarunek strachu. Książka owa zachęca kobiety do polegania na swojej intuicji, jeśli chodzi o kontakty z niebezpiecznymi mężczyznami. Zach Cregger wymyślił sobie, generalnie chodzi o to, żeby jak się pojawiają czerwone flagi, to żeby ufały sobie. No w każdym razie Zach Cregger wymyślił sobie, że napisze krótki metraż, takie 30 minut, złożony wyłącznie z rozmowy podczas której kobieta ignoruje całkowicie wszelkie te tak zwane czerwone flagi, o których wspomniałem, które się pojawiają. To, co napisał, tak mu się spodobało, że uznał, że może tę historię rozwinąć. I oczywiście troszeczkę tam zmienić początek, ale tutaj też zdradzać dużo nie mogę. Kiedy był już gotowy do produkcji, okazało się, że biorąc pod uwagę fabułę i taki trochę niekonwencjonalny styl, nie było za dużo chętnych do wyłożenia pieniędzy. W końcu udało mu się zebrać 3,5 miliona dolarów, czyli w sumie tak trochę na waciki właściwie, zwłaszcza że większość była jeszcze do tego z zagranicy, z jakiejś francuskiej firmy produkcyjnej. Myślę, że to też wpłynęło na fakt, że film był kręcony w ogóle w Sofii, w Bułgarii, tylko zewnętrzne było w Detroit, gdzie akcja filmu faktycznie ma miejsce. A o czym jest właściwie film? Podobnie jak w punkcie wyjścia, czyli rozmowy kobiety i mężczyzny, Cregger umieszcza oboje w zamkniętym pomieszczeniu. Młoda kobieta Tess, tutaj widzimy ją właśnie na ekranie, grana przez Brytyjkę Georginę Campbell, która ma już naprawdę niezłe CV na koncie, w tym udział w świetnym serialu Broadchurch obok Davida Tennanta i Olivii Colman. Może widzieliście, jak nie, to polecam zdecydowanie. W każdym razie Tess przyjeżdża w nocy do wynajętego domku, wspomniane Airbnb, w takiej mocno nieprzyjemnej i opuszczonej dzielnicy Detroit. Widzieliśmy już coś takiego choćby w świetnym Nie oddychaj. Jest ciemno, pada deszcz, a na dodatek nie może dostać się do środka, gdyż nie znajduje klucza w tej skrytce, w której powinien być. Nagle otwierają się drzwi i okazuje się, że w środku jest już lokator. Mężczyzna, Keith, grany przez bardzo przeze mnie lubianego Billa Skarsgårda, jego tutaj nie będę CV wymieniał w ogóle. No, to wystarczy na wspomnienie. Choćby to, prawda? Ale no, Bill ma naprawdę świetne resume. No i mamy, Keith się już jest, no i mamy niezręczną sytuację. Keith wygląda i zachowuje się bardzo sympatycznie, ale doskonale wiem, jak to zwłaszcza w filmach może być zwodnicze, pewnie w życiu też, no ale w filmach, zwłaszcza w thrillerach czy horrorach, prawda? Aby cokolwiek wyjaśnić, jest już za późno, nikt nie odbiera telefonu. I tak jak wspomniałem, noc, ciemno, pada, a i okolica nie najlepsza. O czym wspomina Keith, no bo Tess nawet się nie zdążyła przyjrzeć, bo jechała w takim mroku. Więc Tess, zgodnie z jego sugestią, decyduje się zostać na noc, a rano wyjaśnić sprawę. Bo jak mówi Keith, złożą reklamację i będą mieć nocleg za darmo. Kiedy zaczynają rozmowę, okazuje się, że mają wiele wspólnego. No i aż się prosi, aby coś z tym obrazkiem było nie tak. Twórca, Zach Cregger, kiedy pisał ten swój konspekt, pomyślał sobie, że wszystko zmierza. Kiedy napisał ten swój konspekt, pomyślał sobie, że wszystko zmierza w takim dość przewidywalnym kierunku. I wtedy postanowił zrobić twist. A to jest dopiero początek. I to taki mocny początek.
I kiedy robi się naprawdę strasznie i nieco krwawo, robimy przeskok i poznajemy kolejnego bohatera, AJ'a, granego przez Justina Longa, który kojarzony jest z taką raczej ciepłą, uroczą, sympatyczną osobowością, co nie powiem, że jest zmyłką, bo to musicie zobaczyć sami. Oczywiście to nie koniec postaci, bo mamy jeszcze dwie bardzo ważne dla całej fabuły i przedstawionych wydarzeń, ale tego zdradzać również nie będę, bo to już by troszkę popsuło zabawę. Żeby Was zachęcić, to powiem w ten sposób. Dom zdecydowanie ma swoje tajemnice, a nic, a może nikt nie jest do końca tym, czym się wydaje, że jest. Warto dodać, że film ma generalnie praktyczne efekty specjalne, właściwie prawie w całości, w którym szczegóły oczywiście nie będę wchodził, bo bym też trochę zdradził, a komputerowych użyto na przykład do zazielenienia trawników we flashbacku, bo takowy też mamy. Film był przeznaczony do kin, ale jego premiera nieco się przesuwała, co nasuwało podejrzenie, że może pójść prosto w streaming. Tak jak pierwotnie miał na przykład Smile. Ale pokazy testowe miały tak dobry odbiór, że kinowa w końcu się odbyła i było warto, gdyż film przy końcowym budżecie naprawdę drobnym 4,5 miliona zarobił 45 z kin, co jak na niskobudżetowe kino było bardzo dobrym wynikiem, czego tego niskiego budżetu nie widać, ale no, można zrobić coś dobrego i, że tak powiem, tutaj, żeby to się nie rzucało w oczy, że jest za małe pieniądze. Generalnie bardzo fajnie jest poprowadzona fabuła, tak nieprostolinijnie, to też jest ważne. Mamy parę wątków, które się ze sobą łączą w ciekawy i wciągający sposób, bo tutaj ja jakby to zaczęcie to mam taki początek, ale potem mamy jeszcze parę fajnych takich elementów, które nam to wszystko wyklarują i złożą w całość. Mamy również trochę takiej typowej dla horrorów oczywiście krwi i brutalności, ale żeby nie przesadzać, że tego jest tak dużo. Wszystko bardzo fajnie się klei. Oceny na Internet Movie Database są 7.0. Bardzo dobrze, jak na 7.0, by jak na kino takie niskobudżetowe, niezależne nieco i do tego jeszcze horror, prawda? Do tego na Rotten 92%. No na Filmwebie 6.1, ale oceny na Filmwebie to nigdy mnie nie zdziwią, że tak powiem. Ja zachęcam, abyście przekonali się sami. Jest film na Netflixie, ale właśnie to nawet odpaliłem to zdjęcie, ale tylko do 1 listopada, bo wtedy znika. Także jest jeszcze chwila. Naprawdę, naprawdę fajna, fajna, wciągająca zabawa. Pozdrawiam i do zobaczenia.